Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dziś zrobię zraziki czy roladki w stylu niemieckim, w takim pysznym, delikatnym sosie. Na bazie nie wina, tylko grzańca. Grzańca, niemieckiego grzańca, takiego mocno przyprawionego, mocno korzennego, który pachnie wyśmienicie. A więc zaczynajmy! Pierwsze, co musimy zrobić, to pokroić cebulę, a nie wołowinę. Bo z wołowiną to jeszcze poczekamy chwileczkę. Kroję 4 cebule. Jeszcze jakbym miał czym je pokroić. Bite nóż. Cebulę będę kroił w piórka. Pokrojoną cebulę musimy teraz podsmażyć. Zobaczcie, będę podsmażał bezpośrednio w blaszce, żeby nie brudzić za dużo naczyń. Wlewam trochę oleju. Cebuli wydaje się dość dużo, ale ona zaraz zmniejszy swoją objętość. I od razu cebulę mogę posolić. Cebula niech się nam podsmaża, my możemy pokroić i rozbić naszą wołowinę. Jak widzicie, wołowina nie jest zbyt pokaźna, ale jest bardzo dobrej jakości. To jest filet wołowy. Zobaczcie, jest bardzo cieniutka. A jak z tego zrobić rolady czy zrazy, już Wam pokazuję. Kroimy w tak mniej więcej 2-centymetrowe plastry. Mięso mamy roztłuczone. Cebula, zobaczcie, jest już pięknie zeszklona, więc czas do niej dodać łyżeczkę koncentratu pomidorowego. I podsmażamy chwilkę. Wyłączam i zdejmuję z blaszki czy z patelni.
No i możemy zacząć składać nasze zrazy. Jeden plaster kładziemy w ten sposób, drugi kładziemy wzdłuż. I teraz tak, smaruję musztardą, kładę plasterek bekonu, teraz trochę cebuli i ogórka konserwowego. I zobaczcie, robimy coś takiego. Składamy tak i rolujemy. Proste, co? Zobaczcie. I nic nam się tutaj nie będzie działo. Roladka będzie zamknięta i będzie trzymała się. Zobaczcie. I jest zamknięta z każdej strony. Wkładam od razu do pojemnika z mąką. I nie solę wołowiny w tej chwili. I kolejny. Jeden w poprzek i jeden wzdłuż. I roladki są zrobione. Teraz tak, ponownie rozgrzewam blachę. Wlewam tłuszcz. Musimy porządnie obtoczyć w mące. Dzięki temu mięso będzie bardziej soczyste, a sos, który tam się wytworzy, będzie kremowy, aksamitny. Mięso nam się obsmaża, pokroję w tym czasie kilka marchewek. Chodzi o to, żeby sos miał smak. Dwie niewielkie główki czosnku, ale tylko przekrajam na pół. Jedną cebulę i możemy wrzucać do mięsa. Wrzucam również pozostałą cebulę, garstkę suszonych grzybów. Zalewam to grzańcem i wlewam trochę bulionu. Wszystko wstawiam do piekarnika rozgrzanego do 170 stopni na godzinę.
No i moje zrazy gotowe są do wyjęcia z piekarnika. Wygląda to niesamowicie. Sos się zredukował. Już Wam pokazuję. Zobaczcie. Możecie sos przecedzić przez sitko i będzie gładki, aksamitny. Ja tego robił nie będę, ja po prostu robię to w domowych warunkach, więc podaję tak, jak jest. Zobaczcie, delikatna, że hej. Ja sosu zagęszczał niczym nie będę, bo uważam, że to w zupełności wystarczy, więc spróbujmy. Tak wygląda to w przekroju. I oczywiście musimy spróbować. Wołowina jest krucha. Pyszna i delikatna. Wow. Proste połączenie, słuchajcie. Ogórek, trochę cebuli, musztardy, dobra wołowina. Do tego możemy przygotować sobie puree z ziemniaków. Takie proste, a takie pyszne. A ja już się dzisiaj z Wami żegnam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. No i życzę Wam smacznego.